愛が勝つ、夢が勝つんだ、理想をたたえよう。ああ、命削って。
Witajcie, z tej strony Magdalena i zapraszam Was do recenzji anime Hashiri Tsuzukete Yokattatte. Dzisiaj będzie krótko. Minato Suyama pod wpływem fascynacji, jakiej doznaje na występie seiyuu, również pragnie zostać aktorem głosowym. W pokoju, który wynajął na pierwszy rok studiów, odkrywa pendrive, który zawiera nagranie poprzedniej mieszkanki lokum. Jak można się spodziewać, Minato w jakiś sposób odkrywa tożsamość dziewczyny z nagrania i poznaje Chikako Omori, starszą o rok studentkę tego samego kierunku co on, która również pragnie zostać seiyuu. Czteroodcinkowe anime będące jednym z dzieł grupy HoneyWorks, którego już kilka tytułów recenzowałam, to krótka historia o tym, jak ciężkie są początki w dążeniu do spełnienia marzeń. Minato, który jak dotąd uważał, iż aktor głosowy to zajęcie dosyć proste, zostaje sprowadzony do parteru. Chłopak zaczyna rozumieć, że studia, jakie wybrał, to nie jest kaszka z mleczkiem i będzie musiał ciężko pracować, by móc w przyszłości podkładać głos do anime, reklam lub filmów. Postać Chikako swoim zachowaniem zmusza głównego bohatera do samodoskonalenia się i uzmysławia nam, ile pracy i samozaparcia muszą mieć w sobie osoby pragnące wyrazić swoim głosem uczucia. Hashiri Tsuzukete Yokattatte jest krótkie, cieszy oko i jest idealnym tytułem na spokojny wieczór. Mogłoby być dłuższe, ale dzięki temu, że jest jakie jest, anime nie ma szans, by nas zmęczyć. Osobiście polecam, chociażby dla grafiki i przyjemnej muzyki, która towarzyszy nam przez niemal całą serię. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na Facebooka, Instagrama i Twittera. Zachęcam do komentowania, subskrypcji oraz kliknięcia w dzwoneczek. Do usłyszenia!